Hej ludzie, Paziu tutaj. Dzisiaj odpowiadam na kolejne pytanie od Was. I dzisiaj jest to pytanie od Karpia87, który zapytał się mnie, co sądzę o trofeach. Ja sam dość szybko odpadłem od platynowania gier i od zdobywania wszystkich achievementów. Po prostu grając w Uncharted'a pierwszego próbowałem zdobyć wszystkie trofea, ale przez to, że mi zostało mi tylko jedno do zdobycia, przejście gry na crashingu i utknąłem przed samym końcem, słuchajcie, przed tym samym finałem gry, kiedy mamy tych zmutowanych gości, co atakują i nie mogłem sobie z tym poradzić. I pamiętam, że wtedy chyba recenzowałem jakiś inny tytuł i po prostu nie miałem czasu bardziej przysiąść i o tym zapomniałem. I jak wróciłem, jak chciałem wrócić do tej gry, to spaliła mi się konsola i straciłem save'a i potem mi się nie chciało jeszcze raz całego Uncharted'a przechodzić na poziomach trudności, żeby odblokować crashinga. Po prostu już mi się wtedy odechciało. Ale nadal zdobywam achievementy, które na przykład są od poziomu trudności. I często gry są na tyle takie, na tyle mają zbudowaną ścieżkę zdobywania achievementów, że często na przykład do platyny zostaje mi jedno lub dwa trofea. I je zdobywam. Dzięki temu mam platynę w Tekkenie szóstce, jak dobrze pamiętam, i w Dragon Ballu Xenoversie dwójce. Jeszcze mam platynę w jednej grze, którą testowałem. I to jest mój, słuchajcie, to jest mój, jak to się nazywa, popisowy numer, że potrafię tą grę przejść w mniej niż półtorej godziny, jak jestem w dobrej kondycji i potrafię ją splatynować w tą półtorej godziny. To nie jest długa gra, ale ogólnie to jest fajna pokazówka, jakie Paziu ma skille. Ale jeżeli chodzi o trofea, mój przyjaciel Marcin jest bardzo dużym maniakiem platyn. I tak jak kiedyś opowiadałem, że przechodziliśmy Colonial Marines razem z Marcinem, żeby właśnie zdobyć tą platynę, to pamiętam, jak przez 2 lata miał rozpisane wszystkie gry z PS3, które mają jeszcze działające serwery i przez 2 lata zdobywał te online'owe trofea w tych grach, żeby je mieć, że jak wyłączą serwery, to on będzie gotowy. I potem wrócić i porobić inne trofea. Ja tak patrzyłem na niego z dumą, bo to jest, słuchajcie, to jest jak, to trzeba się naprawdę nastawić na to. Jeszcze Marcin ma swoją oddzielną aplikację PlayStation, na której się ugaduje z innymi ludźmi, żeby spotykać się na zdobywanie trofeów. Co mnie po prostu, słuchajcie, to mnie fascynowało, jak na przykład przychodzę do Marcina, a tam jest Lost Planet dwójka i Marcin mówi, no jednego nie zdobędę, bo tam trzeba być jakimś percylem, najlepszym graczem online. I takich trofeów nie lubię, bo one są praktycznie do zdobycia.
I jeżeli chodzi o jeszcze jakie trofea nie lubię, to są to trofea fabularne. Bo nie ma nic gorszego niż na przykład załóżmy w Silent Hillu dwójce jest smutna scena i pojawia ci się w rogu trofeum z bardzo bzdurnym zdaniem i opisem. To naprawdę nie pasuje i wolałbym, żeby trofea były uzależnione bardziej od tego, co się w grze robi, niż od fabuły. Bo co to jest za nagroda za to, że doszedłem do któregoś miejsca w fabule? Ja wiem, dużo ludzi nie przechodzi gier, ale wciąż, jeżeli już ma być trofeum fabularne, to powinno być na samo zakończenie, że skończyłeś grę i powinno być trofeum za skończenie gry na najwyższym poziomie trudności w każdej grze. Bo na przykład ja, tak jak wam wcześniej mówiłem, robię sobie taką rundę honorową danej gry, że przechodzę ją na najwyższym poziomie trudności. Mniej więcej zrobiłem tak z Bayonettą, zrobiłem tak z Cyberpunkiem, z Wiedźminem, z Mass Effectami wszystkimi. I to jest dla mnie taki honor, że podobała mi się wasza gra, skończyłem ją najlepiej jak tylko można. I o ile na przykład w Wiedźminie za przejście podstawki na najwyższym poziomie trudności dostałem trofeum, w Mass Effectach chyba też, to na przykład kończąc Cyberpunka zauważyłem, że nie dostałem takiego trofeum. I często jak wybieram poziom trudności, to patrzę, czy nie ma trofeum za przejście na najwyższym poziomie, bo po prostu jeżeli się męczę, to znaczy wiecie, męczę w danej grze, to chciałbym dostać jakąś nagrodę, chociażby w postaci trofeum. I ogólnie tyle. Mi to nie przeszkadza. Jeżeli gram na Switchu, to nie czuję jakiejś wielkiej straty, że Switch nie ma achievementów, chociaż zastanawiam się, dlaczego Nintendo tego nie wprowadzi, bo oni by mieli idealnie, mają idealne ikonki pod to, bo można by wprowadzić gwiazdki, można by wprowadzić boksy z uśmiechniętymi minkami. To kompletnie oni mogliby zrobić najlepsze achievementy, jakie by się dało. Ale myślę, że po prostu Nintendo chce zostawić gry grom i żeby nic nie zaburzało chwili. Bo Nintendo to Nintendo. I w skrócie, nie przeszkadzają mi, czasem lubię je zebrać, a ogólnie jakby nie były związane z fabułą, to byłyby idealne i nie lubię trofeów multiplayerowych, gdzie trzeba być jakimś percylem najlepszy gracz. Czyli to, co było w grze z bokserskiej EA i w Lost Planet 2. A co wy myślicie o achievementach? Jakie są wasze ulubione achievementy? Piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.